Jest taki twórca, część z was może go znać, część z was może go nie znać. Nazywa się on Bibi, Bibi No Money, Bibi No Dollar, Bibinos. Różnie się wymawia jego ksywę, ja tak naprawdę nie wiem, jaka forma jest poprawna, jestem bardzo ignorancki w tej sprawie. O, patrzcie.
Jestem atencyjna, Bibinos skomentował mojego TikToka.
A ona mówi Bibinos. Jak to się nazywało ten TikTok?
O moje. Moje to nie jest to tylko Jaykowa.
Takie wiecie, no typowo, typowo psiarskie, nie? Piękną ma tutaj mordę Joyka. Ucięło się tak, jak ona by była charakterem z Stranger Things. Yy, natomiast faktycznie skomentował Dog.
No.
I to, to tyle.
Jest to moje osiągnięcie życiowe.
Aniela go wyprzedziła. Aniela szybciej nawiązała kontakt. <laughs> No dobra, natomiast ten, jak on tam miał?
To jest Baby No
Łatwogang. Rzucił TikToka, którego jeszcze nie oglądałem, także się skupmy.
To jest Baby No Money, zagraniczny raper znany chociażby z tej oto piosenki.
When I popped off, then your girl gave.
I wczoraj pomyślałem sobie, że gdybym coś z nim nagrał, byłaby to jedna z największych kolaboracji w historii polskiego rapu. Ale oczywiście jest to absolutnie niemożliwe.
Ladwell Gang, my name is Baby No Money. If you get five hundred thousand likes, I'll make something with you.
I to nie jest żaden żart, oficjalnie, jeżeli ten TikTok wbije pięćset tysięcy polubień, zrobię collab z Baby No Money.
Co ty gadasz? Co ty gadasz, że on z nim w interakcję wszedł? Czekaj, ja zostawię polubienie, warto być częścią tej historii. <laughs> Bibi No Money, let's go. To jest ten oryginalny? To nie jest ten oryginalny. Nie, to jest ten oryginalny. Ale faza. Dobre osiągnięcie. Nie powiem wam, że nie, jest to bardzo dobre osiągnięcie. To znaczy, ja tego kolesia znam. W sensie jako twórcę, jako, jako artystę. Jak najbardziej go znam, bo nawet jeżeli sobie przejrzymy teraz moją playlistę na Apple Music, no to powinna być chyba lista do auta. Tutaj jest na przykład Shining on My Ex, jest Pogo, jest... To na pewno nie jest wszystko. A nie, to jest wszystko. No ale dobra, no w każdym razie są dwie piosenki jego, tak? Są jego dwa utwory, więc tutaj no, no znam tego człowieka i właśnie Aniela też go zna, no i my słuchamy trochę jego muzyki. To nie jest tak, że to jest random dla nas, ale że Łatwogang wszedł w interakcję z nim, to jest, to jest, to jest dobre. To jest naprawdę dobre. W ogóle Łatwogang to jest osoba, która tak powstała z tego TikToka i żyje na tym TikToku, nie? Bo on chyba wypłynął na tym, że on, wokół niego się Boxdel zakręcił i dobrze kojarzę. Że chyba on do niego na rowerze przyjechał przez całą Polskę, coś było takiego. Edamame. Jezu, tak! Czaty, pytanie za stówę.
Balls hanging low while I pop a bottle off of ya.
Aż mam tiki nerwowe, jak to słyszę. Dosłownie aż mam tiki nerwowe. <laughs> Czy możemy wrócić do tematu aborcji? Ludeks, ja to widziałem na czacie. <laughs> Temat aborcji jest dla nas prostszy od tego. <laughs> Tak. <laughs> Nie, no ale tak, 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 tak. No w sensie znamy, znamy twórcę, znamy jego piosenki. Naprawdę ładnie, ładnie może być to pociągnięte. Szanuję. Naprawdę szanuję. P T S D. Tak, dokładnie mam P T S D, jak słyszę tą piosenkę, tak.